Młody biznesmen podróżujący samolotem zwraca się do stewardesy. Dlaczego pani się nie uśmiecha? W odpowiedzi ona odkłada tacę na wózek, patrzy mu prosto w oczy i mówi: wie pan co? Niech się pan najpierw uśmiechnie, a potem ja się uśmiechnę. Mężczyzna się uśmiecha, a stewardesa reaguje. Dobrze, teraz proszę utrzymać ten uśmiech przez piętnaście godzin. Następnie odchodzi. Ta scena opisana w książce The Managed Heart autorstwa Arlie Russell Hochschild doskonale ilustruje kulturowe oczekiwania związane z pracą emocjonalną. Stewardesy, podobnie jak inni pracownicy usług, często są zobowiązane do kontrolowania i prezentowania określonych emocji w miejscu pracy. Jednak w tej sytuacji bohaterka odwraca rolę, uświadamiając rozmówcy, jak wymagająca i nienaturalna może być konieczność ciągłego uśmiechania się przez cały dzień pracy. Praca emocjonalna to pojęcie wprowadzone przez Arlie Russell Hochschild w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Według jej definicji jest to zarządzanie uczuciami w celu stworzenia publicznie obserwowalnego wyrazu twarzy i ciała, które są sprzedawane za wynagrodzenie. Innymi słowy, to profesjonalne odgrywanie emocji, które spełnia oczekiwania pracodawcy oraz klientów. Nie należy mylić pracy emocjonalnej z pracą nad emocjami, emotion work, którą Hochschild definiuje jako zarządzanie emocjami w życiu prywatnym, na przykład dbanie o atmosferę w rodzinie czy relacjach osobistych. Kluczowa różnica polega na tym, że praca emocjonalna jest wykonywana za wynagrodzenie i stanowi warunek zatrudnienia. W wielu zawodach od pracowników wymaga się tworzenia określonej atmosfery i wpływania na emocje klientów. Niektóre z kluczowych przykładów to stewardesy, które muszą zawsze wykazywać uprzejmość i spokój, niezależnie od trudnych sytuacji w kabinie. Inne to kelnerzy, nauczyciele, sprzedawcy czy pracownicy domów pogrzebowych. Chyba nie sądziliście, że smutek na ich twarzy jest odbiciem prawdziwego uczucia. Praca emocjonalna dotyczy zawodów, które spełniają trzy kluczowe kryteria. Kontakt twarzą w twarz lub głosem z klientami. Konkretny stan emocjonalny musi być wywołany u klientów przez pracownika. Pracodawca kontroluje emocje pracownika poprzez szkolenia i nadzór. Praca emocjonalna może być różna. Wyróżnia się jej dwa rodzaje, płytką i głęboką. Płytka praca emocjonalna sprowadza się do udawania emocji. To wymuszony uśmiech lekarza w reakcji na pacjenta z diagnozą z internetu. Jak pokazują badania, wielce prawdopodobnym efektem płytkiej pracy emocjonalnej jest wyczerpanie psychiczne i poczucie braku autentyczności. Drugim rodzajem pracy emocjonalnej jest praca głęboka. Mówimy o niej wtedy, gdy w osobie ją wykonującej następuje rzeczywista zmiana nastawienia, na przykład dzięki znalezieniu pozytywnej perspektywy. Jest zdrowsza, bo zmniejsza wewnętrzny konflikt emocjonalny.
Badania pokazują, że częste udawanie emocji prowadzi do stresu, depresji i wypalenia zawodowego. Ludzie, którzy codziennie tłumią prawdziwe uczucia, są często wyczerpani emocjonalnie, co szkodzi ich zdrowiu fizycznemu i psychicznemu. Hochschild zauważyła, że gdy organizacje roszczą sobie prawa do emocjonalnego życia pracownika, staje się on podatny na alienację, zarówno od siebie samego, jak i od wykonywanej pracy. Stewardesy, z którymi rozmawiała, często mówiły o swoich uśmiechach jako czymś na sobie, a nie z siebie i miały trudność z powrotem do równowagi po pracy, ponieważ musiały stale udawać, że samolot to dom pasażera. Niektórzy radzą sobie z tym, oddzielając siebie od roli zawodowej, co może chronić przed wypaleniem, ale jednocześnie prowadzi do poczucia wyobcowania i cynizmu wobec konieczności emocjonalnego udawania. A zatem, czy są jakieś lepsze sposoby radzenia sobie z tym? Naukowcy sugerują, by szukać pozytywnej perspektywy. Zamiast wymuszać uśmiech, spróbuj rzeczywiście dostrzec coś dobrego w sytuacji. Dbać o odpoczynek. Zmęczenie sprawia, że trudniej kontrolować emocje. W końcu, by rozmawiać o swoich uczuciach, zamiast po prostu je tłumić. A przy okazji, pamiętajcie o tym, co tu napisałem, gdy następnym razem wejdziecie do samolotu albo zadzwoni telemarketer proponujący fotowoltaikę.